Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym odcinku dowiemy się, dlaczego ktoś ukradł zacisk hamulcowy i założył Francuza na przewód elastyczny hamulca zasadniczego. Oczywiście żartuję, tutaj wystąpiła standardowa usterka hamulca ręcznego, czyli zablokowanie mechanizmu, przez co, jak widać, nowa tarcza z TRW została przegrzana, przypalona, również klocki. Na szczęście na tak małą skalę, że ani tarczy nie powyginało, ani nie zrobiło rantu, nic się z nią złego nie stało, więc ona zostaje. No i teraz tak, <clears throat> przepraszam. Próbowałem złożyć, bo mam dwa zaciski. To jest zacisk, który dostałem od poprzedniego właściciela samochodu razem z autem. To jest ten, który zdjąłem. Różnicy widać prawy, lewy, bo tu jest odpowietrznik z tej strony, tu jest odpowietrznik z tej strony. Poza tym chyba reszta jest wszystko takie same. Natomiast tak, w tym, który dostałem, rozebrałem go. No i tutaj ta tulejka niestety zardzewiała, zatarta. W środku powierzchnia porysowana. Więc no nie nada się. Mówię, może ten, mówię złożę z dwóch jeden. Następny zacisk. Tu troszeczkę lepiej. Ryski są. Tulejka wygląda troszeczkę lepiej, natomiast jest również zatarta. Później pokażę, jak to wszystko wygląda w środku w tym zacisku. No i można by było się zdecydować na regenerację tych zacisków. Owszem, można by było, gdyby one były oryginalne, ponieważ zarówno ten, jak i ten to są chińskie zamienniki, no które właśnie są chińskimi zamiennikami, że tak powiem, i nadają się do niczego. Więc zdecydowałem się na zakup zacisku nowego, nie regenerowanego, tylko nowego. Najtańsze takie zaciski można kupić za już 130 zł, nawet bez oddawania starego. No, boszowskie oryginalne to tam wydatek coś ponad 3,5 stówy, więc trochę dla mnie za wysoka puła. Ale zdecydowałem się na zakup zacisku. Będzie tu widać? Nie wiem, czy tu będzie widać. Na folii chyba jest logo firmy SKV. Czytałem tam różne opinie. Jedni tam polecają, inni nie, ale mówią, że te zaciski dość dobrze się sprawują. Zacisk wygląda W ten oto sposób. Jest nowy, ładny, pachnący, czysty, piękny, wiadomo. Pomalowany na srebrno, albo to jest po prostu jakaś powłoka galwaniczna, w każdym bądź razie jest nowy. I producent dorzuca oczywiście do całego zestawu smar. Jak rozumiem, smar do prowadnic. Szkoda tylko, że w takim zestawie nie ma od razu prowadnic, gumek do prowadnic, bo to by podwyższyło, powiedzmy, cenę tego zestawu o jakieś 40 zł i kosztowałoby to wtedy 260 zł zacisk, ale byłby komplet. A ja i tak tutaj mam jedną prowadnicę do wymiany w tym miejscu, więc szkoda, szkoda, bo tak bym sobie od razu założył nowe prowadnice, nowe śrubki, a tak muszę kupować osobny zestaw. No i tak, podczas wymiany zacisku, czy w ogóle tutaj zalecam wprowadzić pewną modernizację. To znaczy mamy tutaj mechanizm odpychający. Tutaj za lineczkę ciągniemy. Linka pociąga za mechanizm, ręczny jest zablokowany. Puszczamy i ta sprężyna ma go odepchnąć. Ale nawet w nowym zacisku nie zawsze to działa. Dlatego polecam założyć tutaj na linkę hamulcową sprężynę wypychającą. Jeżeli ktoś będzie chciał, mogę podać, jaka to ma być sprężyna. I wtedy ta sprężyna pomaga temu mechanizmowi cofnąć się do odpowiedniej pozycji. Przetestowane, działa to wyśmienicie. Właśnie zamówiłem sobie dwie takie sprężyny do tego samochodu i naprawdę pomaga to bardzo fajnie. Ten ręczny się po prostu tutaj nie zacina. No ale dobra, co było główną przyczyną w tamtych zaciskach, że zblokował się ręczny? Tego nie wiem, ponieważ tak, osłona, która tutaj jest ta uszczelniająca, była cała nieporwana. Nie dostała się żadna woda. Prawdopodobnie problem występował w samym mechanizmie ręcznego w środku, a nie tylko w tej przytartej tulejce. Gdyż jak go rozebrałem, no to było widać jakieś tam przycinanie się tego mechanizmu. Chodzi o ten wkład, który tutaj jest wkręcony w tłoczek. Tak więc cóż, składamy to. No i co? Później pokażę, jak to wszystko ma być złożone. No i teraz tak, jeszcze jedna ważna, ważna rzecz, czyli na klockach jest taki pin z jednej i z drugiej strony. I ten pin musi wtrafić tutaj w otworek ten czy ten w zacisku. Ponieważ jeżeli nie trafimy zaciskiem w ten pin tutaj, to nie będzie nam pasował tutaj w ogóle, cały zacisk hamulcowy będzie odstawał. I polecam też, tak jak ja to zrobiłem, zalać sobie zacisk przez odpowietrznik aż do momentu, kiedy wypłynie tutaj tędy płyn. Wtedy będziemy mieli mniej roboty z odpowietrzaniem. No i tak, moi drodzy, mamy już to ogarnięte. Tak jak wcześniej mówiłem, warto sobie zalać tutaj płyn hamulcowy strzykawką. On będzie schodził grawitacyjnie aż, znaczy przez odpowietrznik, aż wypłynie tędy. Po prostu jest mniej odpowietrzania. I teraz tak, zobaczcie, niby 20-letni Ford. Ja wiem, że zacisk jest nowy.
Ale jarzmo jest stare, prawda? I zobaczcie, jak wkręcają się śruby. Nie wymieniałem ich, co zresztą widać, są stare. Wkręcają się śruby. Jedna palcami. I tutaj, gdzie nie dotkniecie, na przykład ta śruba od wahacza, pneumatem pstryk odkręcony. I tak, jeszcze ważna informacja, mówię, są te piny i musi wtrafić tłoczek, żeby przylegał. Czekajcie, spróbuję to coś zrobić. O, przylega. Bo jeżeli nie wtraficie w ten pin, to ten tłoczek będzie o grubość tego pinu odstawał. No i co będzie? No może kosić klocki, nie będzie to poprawnie hamowało. Przede wszystkim będzie słaby hamulec ręczny. On się teoretycznie powinien ułożyć po jakimś czasie, bo jak zaciągacie hamulec ręczny, to tłoczek się obraca. Obraca się, więc on teoretycznie w miarę zużywania się klocków hamulcowych, on kiedyś tam wskoczy, ale do tego czasu, czy nie zniszczy wam tarczy? Tego nie wiem. No i co, tutaj klucz 13 i w sumie tyle. Ta prowadnica, muszę wymienić tą prowadnicę, bo tutaj jest taka gumka, która spuchła i ta prowadnica ciężko chodzi, więc ja ją muszę na dniach wymienić tą i tą i z drugiej strony tak samo, bo inaczej po prostu to będzie przekaszać wszystko. Układ odpowietrzony. W sumie założenie takiego zacisku to jest, no nie wiem, 15 minut, jak wszystko ładnie pójdzie. Linka zapięta. No i tą sprężynę wypychającą zakładamy tutaj. Tu ona się opiera. Kurde, z tą ostrością. Tutaj ona się opiera, w tym miejscu. I tu się opiera. I jak zwalniamy ręczny, to ona jest taka wypychająca i robi pstryk i tą dźwignię cofa w drugą stronę. Czyli jak jest hamulec ręczny zaciągnięty, to powoduje, że popycha to. Prosta konstrukcja. No i miałem Wam jeszcze pokazać, z czego składa się cały zacisk hamulcowy. Więc tak, mamy tłoczek. Mimo że tłoczek nie wygląda na zużyty, no to ta powierzchnia jest tam zrysowana. No i tu jest śruba taka z lewym gwintem, po której chodzi mechanizm ręcznego i wypycha ten tłoczek. Tam dalej, czekajcie, światło włączymy. Tam dalej jest tak, pierścień Segera, podkładka, później jest taka jedna podkładka wykrzywiona, przekładka, znowu taka podkładka wykrzywiona i podkładka z kulkami. I z tego całego zestawu składa się tłoczek.